Siemaneczko, Tomek z Q dwadzieścia jeden z tej strony. Dzisiaj kontynuujemy temat Sonus Fabera. Wchodzimy w te bardziej high-endowe klimaty. Sonus Faber Lilium. Ostatnio zrobiliśmy materiał o niższych seriach Sonus Fabera, czyli Lumina, Sonetto i Olimpica. Link oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu, także zapraszam serdecznie do oglądania. Dzisiaj wchodzimy schodek wyżej, pogadamy już o czymś takim, no, high-endowym, porządnym, czymś, co jest w zasadzie kwintesencją Sonus Fabera. Seria Lilium, a raczej jeden konkretny model kolumn wprowadza nas na tą prawie że najwyższą półkę Sonus Fabera. Jest jeszcze sufit, ale o tym może kiedyś. Sonus Faber Lilium to jest ogromny krok do przodu względem Olimpiki. Wchodzimy tutaj na pułap trzystu trzydziestu tysięcy złotych za parę, więc to jest kupa kasy. I zaraz Wam powiem, co w nich jest takiego wyjątkowego, dlaczego tyle kosztują, no i dlaczego mi się tak podobają. Zacznijmy od designu, od wyglądu. Nie ma się do czego przyczepić. Jeśli na nie patrzymy, troszkę odbiegają od niższych serii. Nie widzimy na pierwszy rzut oka takiego zwykłego drewna, przepraszam za bardzo proste wyrażenie, o kolorze drewna, tylko zachwyca nas przedni skórzany panel razem z ładnie wkomponowanymi głośnikami. Drewno oczywiście w tej kolumnie występuje, także spokojnie. Jest ono po bokach w takim pięknym, czerwonym, żywym lakierze. E, świetnie to wygląda z odbiciem światła. E, no widać, że mamy do czynienia z czymś bardzo wysokiej klasy, no z takim a, wymuskanym, kunsztowym. Są to kolumny ogromne, to już nie jest coś, co sami przeniesiemy sobie, przestawimy. E, przede wszystkim sam proces wypakowania zajął nam z półtorej godziny, no bo trzeba przecież jak z jajkiem się z tym obchodzić. Tutaj jedna osoba podtrzymuje, druga powolutku ściąga. Oczywiście wkrętarka, odkładanie wszystkiego tak, żeby wiedzieć oczywiście, jak je później spakować. No ale udało się, stanęły, no i zachwyciły. Co do zastosowanej technologii, po ściągnięciu tej skarpety ochronnej, e, pierwsze co się rzuca w oczy, to głośnik pod szybą. Jest to głośnik pasywny, ale wentylowany dookoła. Strasznie modernistycznie to wygląda i to jest pierwszy taki nowoczesny element designu w Sonus Faberze, który w poprzednich i niższych seriach nie był widoczny. Przechodząc z samej góry kolumny na sam dół, od spodu mamy za-, zabezpieczony taką listwą Infrawoofer. To jest w ogóle opatentowana nazwa Sonus Fabera, oni tak nazywają tą technologię i to jest głośnik najbardziej niskotonowy, że tak powiem, i obok niego są dwa bas refleksy skierowane w dół.
Jest to głośnik wypluwający z siebie te najniższe, turbo najniższe częstotliwości i pozwala w zasadzie odetchnąć pozostałym głośnikom, które również pracują w tych niskich rejestrach. Z tyłu znajdziemy pokrętło do regulacji niskich tonów. Nie jest to może ogromne podbicie, tak jakbyśmy postawili nagle subwoofer o wielkości metra sześciennego. Nie, to jest zupełnie inna bajka. To tylko troszeczkę nam reguluje natężenie niskich tonów, ale na tyle wyraziście, że dla mnie to było absolutnie wystarczające. Najczęściej w świecie audio wojna jest prowadzona o bas. No bo przecież jeden potrzebuje go tyle, pewnie wyszedłem z kadru, drugi tyle i znowu wyszedłem z kadru, a ktoś będzie chciał coś bardziej liniowego. Także jeszcze tutaj przy tak wysokim budżecie mamy delikatną opcję dostosowania tych kolumn pod siebie. Przejdźmy do najważniejszego, czyli do dźwięku. Bardzo lubię to high-endowe podejście, no bo kończą się kompromisy. To już jest w zasadzie no, pokazanie wszystkich umiejętności inżynierów danego producenta. No, trzeba się pochwalić, co, co potrafią. Zapewne widzieliście już nasz film z Dali Core. No i jest to bezpośrednie porównanie, bezpośrednia konkurencja. Sonus Faber gra troszkę grzeczniej, delikatniej. E, Dali były znacznie bardziej koncertowe, ale już rozwijam całą myśl. Odsłuch Sonusów przeprowadziłem na dzielące Naima dwieście dwadzieścia dwa i końcówka N A P dwieście pięćdziesiąt, bez dodatkowego zasilacza. Pierwsze, co mi wpadło w uszy, no to bas. Był ekstremalnie kulturalny, taki kontrolowany, ekstremalnie, ekstremalnie, tak wiem, ekstremalnie wysublimowany. Co się rzadko zdarza, zwykle najniższe rejestry są jakieś efekciarskie, trochę przesadzone. Występują takie próby stworzenia sztucznego dociążenia. No nie, w Sonus Faberze to wszystko było takie po prostu lekkie, płynne i spójne. Skaczę dzisiaj od głośnika pasywnego na górze do woofera, infrawoofera na dole, więc teraz z niskich tonów przeskoczę na te wysokie. Dźwięk w świecie audio zwykle jakoś musimy nazwać. Przeważnie są to porównania wizualne, jakoś sobie to musimy zmaterializować przed oczami. Powiedziałbym, że ta góra jest taka iskrząca, ale nie jest to tak, jakbyśmy jechali szlifierką po beczce, a tylko jakbyśmy mieli zimne ognie. Uruchomcie wyobraźnię, ja właśnie teraz to też robię. I w zasadzie przekazuję Wam takie szczere odczucia, jak, jak ja to widzę i jak ja to przede wszystkim słyszę. Także przestrzeń była świetna. No ciężko teraz powiedzieć, albo scena, porównanie do sceny, zmienia nam się pomieszczenie, akustyka, zmienia nam się przede wszystkim osoba słuchająca, więc to są po prostu wrażenia z tamtej chwili, gdzie usiadłem, posłuchałem, zaangażowałem się w to. No high-end. Nie da się z tym dyskutować, nie spotkałem się jeszcze z bardzo chudo grającym high-endem.
Był dół, była góra, teraz środek. E, przede wszystkim tutaj pamiętajcie, słuchałem tego na Naimie dwieście dwadzieścia dwa i dwieście pięćdziesiąt bez zasilacza. To jest słowo klucz. E, I średnica wydała mi się troszeczkę sucha, analityczna, bardzo wyrazista, ale jednak troszkę pozbawiona tego mięska, które ja lubię. Wiecie, vintage'owe klimaty, lampy, to jest to, co Tomek lubi najbardziej. E, więc ta średnica w Sonus Faberach w połączeniu z tym Naimem wydała mi się troszkę sucha. Ale słowo klucz, czyli zasilacz. Oczywiście do, te, do tej dzielonki możemy dorzucić opcjonalne zasilanie i wtedy ten dźwięk nam się nasyci, zrobi się bardziej oleisty, bardziej nasycony. Uzupełniając jeszcze moją wypowiedź o kwestie dźwiękowe, no mówimy o tej najwyższej półce. E, także detal, który tutaj jest przedstawiony, nie jest absolutnie wymuszony. W zasadzie ani nie chodzi o jakąś przeostrzoną, sztucznie wyeksponowaną górę, ani dół, bo przecież powiedziałem, że ten bas był taki mięsisty, ale nie, na, nie natarczywy. On po prostu był e, bez żadnej tutaj spiny w tych kolumnach, czy jakiegoś tam sztucznego wykręcania parametrów. No ile tego detalu i tej magii może być w high-endzie? Ano bardzo dużo. Przede wszystkim tak wysoki poziom polega na tym, żeby ten dźwięk nie był wymuszony, żeby nie był sztucznie powyciskany, bo możemy zrobić na wykresie e, ekwalizacji coś takiego i nagle o, ile detalu jest, ale po pięciu minutach no po prostu czacha dymi, głowa paruje i to jest nie do zniesienia. W przypadku kolumn high-endowych ten detal jest niewymuszony. On po prostu jest, jego jest tak dużo, tak, do, tak wiele informacji dostajemy z takich kolumn, że nie przejmujemy się, że a to jest podbite, to podbicie wpływa na wyższy środek. No nie. Tutaj każdy głośnik ma swoją rolę, wszystko jest tak zestrojone, żebyśmy dostali w pełni harmoniczny, spójny dźwięk. Przy pierwszym odsłuchu Sonusów no nie będzie takiego efektu wow jak w Dali Core. Ale tu jest haczyk. Po dłuższym słuchaniu zdecydowanie docenicie ich poziom. One grają tak wybitnie, tak spójnie, że jak później posłuchacie jakichś innych kolumn z trochę niższej półki, no to możecie powiedzieć wręcz, że grają trochę prymitywnie. W przypadku kolumn high-endowych no nie chodzi o ten efekt na odsłuchu, na, o te piętnaście minut, w których się zachwycicie. Dali, owszem, przekazują na starcie więcej emocji, Sonusy są nieco bardziej stonowane, wysublimowane. Przejdźmy zatem do podsumowania. No ja jako fan Sonus Fabera nie zawiodłem się, jak te kolumny do nas przyjechały. Nie oczekiwałem czegoś właśnie efekciarskiego, koncertowego i się po prostu nie zawiodłem. Słychać w Liliumach, że jest to po prostu Sonus Faber. Mają one wspólne cechy z poprzednimi, niższymi modelami, ale wchodzimy już na tą mega wysoką półkę, gdzie no nie powinniśmy się mieć do czego doczepić. Oczywiście subiektywne kwestie to jest jedna rzecz, Ale śmiało stwierdzam, te kolumny grają bardzo kulturalnie. Przede wszystkim zapraszam Was na odsłuch. Kolumny te stoją u nas, można ich posłuchać. Skonfrontujcie moje wrażenia ze swoimi. To jest bardzo ważne, żeby w świecie audio wyrobić swój punkt widzenia, a raczej słyszenia. Dajcie znać w komentarzu, czy podobają Wam się takie high-endowe materiały. Jeśli macie pomysł, o czym moglibyśmy nakręcić jakiś film, a może chcecie posłuchać jakiegoś high-endowego klocka, dajcie znać. Dołożymy wszelkich starań, żeby Wasze marzenia spełnić. Tymczasem serdecznie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!